Cześć, siemano wam wszystkim z tej strony, oczywiście TerroR. Witam was w drugim odcinku z Outlasta. Także co, zaczynamy nowy odcinek z kamerką, widzicie mnie, mogę wam pomachać. To jest moja twarz. Tylko chwilka, ustawię sobie stoper, także ja sobie klikam tutaj start, klikam continue i zaczynamy grać, Mam dwa ekrany, także tu mam kamerkę, a tu mam ekran z grą. Także trochę sobie, albo sobie zrobimy tak, odsunę sobie, o, dobra. Także co, skończyliśmy tu przy tym, że mieliśmy generator odpalić. Dobra. Będziecie widzieli moją reakcję teraz. O, no come on, muszę to wszystko od nowa przechodzić? No okej. No to przejdziemy to na szybko. Gościa chyba jeszcze nie ma. Albo dopiero tu idzie. Okej. Uruchamiamy to i się chowamy do szafki. Weź baterię przy okazji i się schowaj. Okej. Schowani. <clears throat> Okej, ja sobie kamerę wyłączę, bo mi szkoda baterii. Później będzie pik, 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 pik. Nie. Okej, czekamy, aż gościu sobie tutaj wejdzie. Schowałbym się, o, już. Z buta wjeżdża, nie? W ogóle nic nie widzę. O, jest. Szkoda, że nie da się go zabić, nie? Okej, chyba sobie idzie stąd, tak? Papa! Dobra, wszedł do wody.
Gdzie on lezie? Okej, z buta wjechał. Sobie zamienię baterię, bo mnie wkurza to pikanie. Okej. Poczekam, aż stamtąd wyjdzie. <clears throat> Wtedy ja tam wejdę, wcisnę przycisk i... Okej. Chowaj się pod łóżko. Okej, chyba tu biegnie, co? No i idzie tu. Znaczy z jednym okiem, on jest jak cyklop. Nie powinien widzieć. Uruchomione. Nic tu nie ma. Come on. Nie rób mi tego. No. Ja już myślałem, że tu będzie zerkał pod to łóżko. Już bym jebnął. Okej. I on teraz tam gdzieś idzie. Okej, gdzie on idzie teraz? Co on robi? Ale ma mordę. Pokamerujmy go, czemu by nie? Okej, gdzie on teraz lezie? Oby nie w moją stronę. Ja poczekam, aż on po prostu wejdzie tam, nie? Tak, dobra. To jest bateria kolejna.
Okej. Sorry, że tak mało mówię, ale próbuję odnaleźć te zasrane TT. Okej. Bateria. Szósta. Schowam się do szafki, bo wiem, że tu idzie. Także poczekam sobie w szafce. Ach, ileż mamy? 6 minut. Sorry, że to przechodzę na nowo, ale wcześniej znalazłem 3, nie? Czekamy. Czekamy, aż przyjdzie tu. Słyszycie kroki? Bo ja... Nie, jeszcze nie. Nic. Idzie. Idzie gnoj. Dobrze, że to na razie tylko ten, a nie ten gruby. Może nie znajdzie mnie tu, co? Wejdź do tej drugiej szafki. Ciekawe, czy to skrypty, czy on po prostu tak randomowo otwiera szafki. Ciekawe, czy jakbym się schował w tamtej, czy by otworzył tą. Dobra, muszę teraz wyjść tam do samego początku. Okej. Teraz na cichacza, tak wam powiem. <clears throat> No sobie tam gdzieś chodzi. Ale mnie to nie obchodzi. On sobie gdzieś tam chodzi, a mnie to nie obchodzi. Takie rymy. Dobra. Dobra, widzę swoje nogi. Okej, teraz myślę, że muszę iść prosto i skręcić w lewo. Także zobaczymy. Tu nic nie było. O kurwa, o kurwa. Nie, tu nic nie było, tu nic nie było. Idź stąd, idź stąd, idź stąd. Tu nic nie ma. Proszę, nie. Idź stąd. Tu nic nie ma. Nie. Dobra, poszedł sobie w tamtą stronę. Najpierw wymienię baterię.
On tu z powrotem idzie, ja walę. Co za burak. Chyba. Idzie tu czy nie? Tak, będziemy walczyć w ciemnościach normalnie. Szkoda, że w tej grze nie da się powalić przeciwnika, tylko trzeba się chować. Bo z przyjemnością już bym odebrał mu ten kij i spuścił w pierdol. No ale... HD audio, auto F24 normalnie. Ciekawe, jaka marka jest tej. No ziomuś, tu nic nie było, idź stąd. Tu nic nie ma. No tam polas. I tu, czy tu czasem coś było? Chyba nie. Fuck, on tu idzie. Dzida! Okej, uruchomiłem to. Fuck, gdzie? Tu szpara. Okej, gdzie teraz? Już nie pamiętam nawet. Chyba do tego biura, co? <clears throat> Co jest? O no, come on, serio. Co mi wstrzyknęliście?
Sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
No i co? To po co to robiłeś?
But you can't leave. Not yet.
Nie ma napisów.
There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Wall Rider, to jest taki duch.
The only way out of this place is the truth.
O!
Accept the gospel, and all doors will open before you.
A. Super. Nie ma napisów, sorry. Nie włączyłem. Zapomniałem. Nawet się nie skapnąłem. No okej, chyba pierwszy chapter za nami, który trwa jakieś 40 minut. Czyli wcześniej, czego ja nie. Czyli wcześniej udało mi się to uruchomić, tylko... Nie wiem ogólnie, co się dało, dobra. Co my tu mamy?
Okej, jesteśmy w jakiejś celi z krzyżami. Dla chorych. Mamy kamerkę oczywiście. No okej, to co, lecimy dalej. Notatka. Okej. Options. Language. B, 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 B. Podpowiedzi. A? Dobra, czemu nie? Podpowiedzi mogą być, nie? Mogę się schować pod łóżko. No dobra, mogę stąd wyjść? Oczywiście, że nie. O kurwa. Okej. Jakiś gościu mi otworzył drzwi. Okej. Okej. Siema. Co jest? Dobra, idę stąd. A ty? Co ci się stało z twarzą? Nie mogę zamknąć drzwi.
Who's this?
Oh fuck.
Maybe Father Martin's man.
Oh come on.
Maybe.
He looks nervous.
Czym jesteście nadzy?
As would I.
The preacher asked us not to.
Są napisy.
It would be impolite.
Not here.
We give him a running start.
Da fuck.
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
Such patience.
I want his tongue and liver.
They are yours.
Okej.
You look like you've seen a ghost.
No nie no, serio, wygląda, jakbym zobaczył ducha? No na pewno. Z takim ryjem. Gdybym zobaczył dwa męskie kutasy, no to sorry. Gościu, co ty robisz, nie? Bardzo aha, czaszka ci jeszcze nie pękła. Zamknięte. Serio, gościu, serio. Weź normalnie, wyjdź. Bo nasrałem w gacie. Okej, siema. Mogę się schować, super. Super, świetnie. Okej, tu coś jest. Jakaś szpara.
Okej. No, wchodź. Ja pierdolę! Boże. Co za morda, nie? Gościu.
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! It's sick. You're sick. Hey! No! Hey, you... Oh,
Okej. Okej, jestem tam, gdzie te zasrańce były. Nie wiem, czy chcę tam w ogóle iść. Ale pewnie muszę, co? Najwyżej się wrócę.
Oh, you butts and wait until I finish. Oh, but I saved some for you. Just wait.
Świetnie. I co? Jakieś odkażanie chyba, co? No to jest chyba odkażanie. Jakieś baterie. No jasne, pod schodami zawsze coś jest. Trzeba sprawdzać schody. Dobra. Wyczaiłem. Dobra, idziemy na górę. Noktowizor tylko zżera, także. Noktowizor tylko zżera co? Okej. Jakieś notatki. Documents. Ale nie będziemy tego czytać, po co nam to? Czy to jest dobry pomysł? Okej, tu nic nie ma.
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
No. Czyli gdzie mam iść? On tak, do wyjścia, mhm.
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet! Quiet!
Okej, nie wiem, co się dzieje. O kuźwa, no come on. No ładno, tak z dwóch stron. To jest nie fair, no. Dlaczego to się tak dzieje, no? Skacz. Skocz, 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 zamknij te drzwi. Schowaj się pod łóżko, schowaj się, chowaj się. Okej, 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 jesteśmy bezpieczni. Boże, dwóch idiotów, dwóch idiotów normalnie. No i co? Dużo mi to nie dało. Myślałem, że tam ci kolesie zaczną się bić, ale widzę, że nie. Tego gościa nie mogę uwolnić, co? Czemu ty jesteś zamknięty? Okej, idziemy jeszcze raz.
I'd like you to stay quiet.
Okej. Jest bateria. Nic więcej tu nie ma. Lipa. Sobie baterię wymienię. No gościu tam na pewno siedzi.
Okej, nie ma go. Ja wiem, co się stanie. Ja wiem, co się stanie. Mówiłem? Mówiłem? Wyważy drzwi. Nie, po prostu sobie otworzę. Nie mówcie, że wejdzie. Zostaw tą szafkę. Tu nikogo nie ma. Okej, chyba otworzył tą drugą, co? Na szczęście nie sprawdzałem dwóch szafek. I jeden plus. Spadaj, mucho. Okej. Jestem wolny, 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 wolny. Udało się. Oczywiście zamknięte. Boże, znowu wy.
Paragons of patience.
Job-like in the suppression of our desires.
A mam was w dupie.
Never
Yeah.
Jak oni tam będą? Może ja tam nie chcę iść. Szkoda, że ich tu nie... Znaczy, szkoda. Dobrze, że ich tu nie ma, tylko dziwne, że ich tu nie ma. Okej. Dokumenty. A, masakra, masakra. Muszę do jakiegoś save'a dojść.
Okej, gdzie mam teraz iść? Ciemność czy nie? Nic, pusto. Co? Potrzebuję karty. A, ciemno tu, ciemno. No coś tu się dzieje. O, się zabijają. Gruby fakty. Zamknięte. Mam kartę. Okej, trzeba stąd spierdzielać jak najszybciej. Jak najszybciej. Otwieraj to gościu, bo normalnie umrzemy. Okej, jestem z powrotem, jak zawsze ktoś mi przeszkodził, także lecimy dalej. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o nie, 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 nie. Co? Czemu? <gasps> Tam było okno, tam było okno, ja pierdzielę. Ała, tam było okno przecież. Nie zauważyłem tego okna. Gdzie skończę? Okej, dobra, tam było okno, tam było okno, okno. Okno.
My God. Vanish without a trace.
Żegnam panów, ja tutaj nie, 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 nie. W takie coś się nie bawimy.
All those sleeping. Wait. Just a moment.
Dzida. Otwieraj to. Zamknij za sobą. A ja widziałem to niestety, także... A tam grubcio jest. A, jeden ból, że widziałem z tego let's playa i te najgorsze momenty pamiętam. Kurwa, to jest zamknięte.
O kuźwa. Nie! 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 Gdzie? Gdzie? Aha, dobra. O fuck. A to miałem tam uciec czy nie? Boże, ta panika. Nie wiedziałem, gdzie mam uciekać, okej. Gruby został na górze. A ty wylądowałeś na sosie zwłok. Niemiłe uczucie, co? Fuj. Dobra. Boże, nic nie widać. Dobra, ale w tym momencie ja się z wami pożegnam, także co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeśli wam się spodobało, dajcie kciuka w górę, a jeśli nie, no to dajcie kciuka w górę. Także trzymajcie się ciepło, cześć i do zobaczenia. Na razie, cześć! I napiszcie coś o kamerce, czy coś, no. Czy chcecie z kamerką, czy nie. Także, bo fajnie się nagrywa horror z kamerką, bo możecie widzieć moje reakcje takie, że <gasps> no, tyle. Także trzymajcie się ciepło, cześć i na razie. Narka!